Cześć, moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Powszechnie uważa się, że marzenie o domu jest symbolem spokoju i komfortu. Ale należy również zauważyć, że bardzo często dom człowieka odzwierciedla jego wewnętrzną siłę i zdolność do przeciwstawiania się przeciwnościom losu. Jest to, w pewnym sensie, wewnętrzny świat śniącego. Wiedząc o tym, można zrozumieć, co marzy o bogatym domu. Piękno duszy, bogactwo uczuć i emocji to jest to, co można utożsamiać z rezydencją widzianą we śnie, interpretować marzycieli. Krótkie interpretacje. Wiele osób musi wiedzieć, co przyniesie im przyszłość, aby być pewnym swojej przyszłości. Jedną z najlepszych wyroczni jest sen. We śnie osoba nie tylko doświadcza pewnych wydarzeń, ale podświadomość mówi jej, czego może się spodziewać w nadchodzącym dniu. Dlatego ważne jest, aby pamiętać, co się śniło i być w stanie to zinterpretować. Ale jeśli sen pozostawił w pamięci tylko małe iskierki, nie denerwuj się. Lunatycy udzielą odpowiedzi na każde, nawet najkrótsze pytanie. Więc co jeśli śniłeś o bogatym domu? Własna rezydencja, symbol sukcesu. Mieszkanie nie należy do ciebie, przemyśl swoje poglądy na życie. Zwietrzały, ale elegancki zamek, twoja pozycja w społeczeństwie straciła na sile. Widzieć karaluchy w drogim otoczeniu, cierpią z powodu zazdrosnych ludzi. Pracować w bogatym domu, awans. Sen o młynarzu. Jeśli śnisz, że straciłeś niekosztowne mieszkanie, uważaj na wydatki. Taki sen oznacza niestabilność finansową. Ale ten, kto we śnie wrócił po długiej nieobecności w swoim stylowym mieszkaniu, może liczyć na dobre wieści. Taka wizja oznacza sukces w wymyślonym wydarzeniu. Mieszkać w rezydencji to znak powodzenia i szczęścia. Śnisz, że mieszkasz w pięknym, bogatym domu? Czeka na ciebie szczęście i dobrobyt. Wskazuje również, że twoja dusza i umysł są w stanie pełnej harmonii ze sobą. Jest to szczególnie prawdziwe, jeśli piękny dwór otrzymałeś w spadku. Niezupełnie doskonała interpretacja snu, w którym sprzedajesz swoje piękne, rodowe gniazdo. Taki sen zapowiada zniechęcenie i rozczarowanie, zdenerwowanie wschodniego marzyciela. Pracować w bogatym domu jako symbol rozwoju kariery. Sukces w karierze czeka na tego, kto we śnie widział, że pilnuje czyjegoś bogatego domu. Ale praca jako kucharz lub pracownik kuchni w czyimś pałacu to znak, że zostaniesz dopuszczony do kuchni swojego przedsiębiorstwa. To znaczy staniesz się jednym z tych, którzy nim zarządzają, prorokuje Lunar Dreamer. Również przyjemna interpretacja cygańskiego marzyciela, wyjaśniająca, co marzy o pracy jako guwernantka lub majordomo w czyimś bogatym Domu to znak, że twoja opinia zostanie rozważona i zostaniesz poproszony o radę. Wizyta u oligarki, czyli przewartościowanie wartości. Jeśli chcesz wiedzieć, jak wygląda sen, w którym jesteś gościem w bardzo dużym i bardzo bogatym domu, to zajrzyj do Dreambooka panny Has. Być może naśladujesz osobę, aby osiągnąć status, którego nie możesz osiągnąć, a to bardzo cię denerwuje. Być gościem w dużej posiadłości słynnego oligarki znak wewnętrznej walki. Cóż, jeśli jesteś gościem tego bogatego człowieka, którego lubisz, wszystkie wątpliwości co do ich własnego znaczenia zostaną rozwiane. Ale jeśli widzisz, że wielka domena na ciebie naciska, to w rzeczywistości musisz zwrócić uwagę na to, jak ustalasz priorytety. Udostępnij, autor, Inga Archangielska, najnowsze komentarze. 31, Jul, 2021 Natalia chce mieć własny dom. 10, Jan, 2021 Marzę o domu, o moim domu. Przynajmniej jeden pokój, ale mój własny. 22 grudnia 2018 roku Irina chce mieć dom, a nie mieszkanie. 18, Now, 2017 Tatiana chce mieszkać w pięknym domu. 11, Now, 2017 więc zajdziesz w ciążę, w ciągu 3 do 6 miesięcy będziesz miała chłopca, spadkobiercę, powodzenia i wiary w siebie. 11, Jan, 2017 Ajsulu chce zajść w ciążę, to moje marzenie. Powiedz coś jednak, Freud Sygment. Sen i marzenia senne. Wydawca, Olimpia Press, 1997 rok, 544 centów. ISBN 978-5-15 000030-8, Mrs. Hussey. Sleep and Dreams. Wydawca, Amrite, 2017 rok, 80 centów. ISBN 978-5-413 01 471-4. Kraus Claire. Marzyciel. Wydawca, AST, 2015 rok. 320 centów. ISBN 978-5-17 09 04 40-2.